Wygraliście dzisiaj mecz ze Świtem na wyjeździe 2-1. Jakie wrażenia?
No na pewno cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa, bo to daje nam oddech. Dalej walczymy o to utrzymanie, w które nadal wierzymy. Takie mieliśmy założenie, mieliśmy się troszkę cofnąć, grać z kontry, udało się. Świt dostał czerwoną kartkę, myślę, że zasłużoną.
Ale wy też dostaliście.
Tak, no właśnie to później chciałem o tym powiedzieć. Świt dostał czerwoną kartkę zasłużoną. Był karny, strzeliłem bramkę 1-0. Niepotrzebnie właśnie dostaliśmy tą czerwoną, bo myślę, że byłby o wiele spokojniejszy mecz, ale no tak się ułożyło. Na całe szczęście Tomek Grudzień zagrał dzisiaj naprawdę super mecz, strzelił bramkę i chwała mu za to.
No jak na razie wygraliście u siebie, wygraliście na wyjeździe. Teraz gracie znowu ze Świtem powtórkę. Powtórka 2-1 czy wyżej?
No, tak jak już mówiłem kiedyś, mamy naprawdę dobry zespół, czasami brakowało szczęścia. My gramy na dwa fronty, w ten puchar też na pewno nie odpuszczamy, będziemy chcieli u siebie także wygrać.
Dobra. Kolejnych bramek, powodzenia.
No, dziękuję bardzo.